Marta Nawrocka, żona kandydata na prezydenta Karola Nawrockiego, zaskoczyła opinię publiczną swoimi spostrzeżeniami na temat Jarosława Kaczyńskiego podczas konferencji programowej. Choć jej mąż dopiero wchodzi do wielkiej polityki, uwagi Nawrockiej dotyczące prezesa PiS dodają emocji kampanii. Jak wpłyną na wybory? Dowiedz się więcej.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
W trakcie konferencji, która stanowiła ważny krok na drodze politycznej Karola Nawrockiego, jego żona Marta miała niezwykłą szansę zasiąść obok Jarosława Kaczyńskiego, głównej postaci Prawa i Sprawiedliwości. Dla wielu uczestników to wydarzenie nie przeszło niezauważone, zwłaszcza że Kaczyński wyznacza kierunek polityki w Polsce. Mimo że Karol dopiero rozpoczyna swoją wielką przygodę w polityce, obecność takiej osobistości jak Kaczyński była wyjątkowym elementem konferencji. Po zakończeniu spotkania Marta Nawrocka podzieliła się swoimi wrażeniami na temat prezesa PiS z dziennikarzami z Super Expressu, zaskakując wielu swoimi spostrzeżeniami. Karol Nawrocki, będąc wyraźnie wspierany przez Jarosława Kaczyńskiego, znalazł się w centrum uwagi podczas tej konferencji. Chociaż spotkanie Marty z prezesem nie trwało długo, wywołało wiele emocji. Wszystko to miało miejsce na tle nadchodzących wyborów prezydenckich, w których Karol jest jednym z głównych kandydatów aspirujących do objęcia tej zaszczytnej funkcji. Spotkanie z Kaczyńskim szybko nabrało szczególnego znaczenia nie tylko dla samego Karola, ale również dla jego kampanii. W rozmowie Marta Nawrocka wyjawiła, co myśli o prezesie Kaczyńskim, przedstawiając go w niecodziennym świetle. Jej wypowiedzi malują obraz człowieka dowcipnego, błyskotliwego, a przede wszystkim osoby, która posiada olbrzymi dystans do siebie. Nawrocka, opisując Kaczyńskiego, wskazała, że teraźniejszy wizerunek twardego polityka ma także mniej oczywistą stronę. Według niej jest człowiekiem, który potrafi śmiać się nawet w najtrudniejszych chwilach, doskonale panuje nad swoimi emocjami i nie bierze siebie całkowicie poważnie, co może zaskoczyć niejednego z jego krytyków. Dla Marty Nawrockiej to zestaw cech, które wyrażają znacznie inne oblicze lidera polityki niż ten znany opinii publicznej i z pewnością wpływają na sposób, w jaki jest postrzegany nie tylko przez nią, ale potencjalnie przez całą otaczającą go społeczność. Dla wielu ludzi stwierdzenie to może być nieco zaskakującą oceną osoby, która od lat odgrywa kluczową rolę na polskiej scenie politycznej. Warto wspomnieć także o pewnym ważnym ostrzeżeniu związanym z bankomatem, które opublikował PKO BP, aby klienci nie napotkali poważnych problemów podczas korzystania z usług finansowych. Chociaż spotkanie z Jarosławem Kaczyńskim miało miejsce w atmosferze skupionej na merytorycznych dyskusjach, nie zabrakło również chwil bardziej osobistych, które przyciągnęły szczególną uwagę zgromadzonych osób. Marta Nawrocka, siedząc obok lidera Prawa i Sprawiedliwości, nie tylko opisała go jako osobę cechującą się dużym poczuciem dystansu, ale także zaznaczyła, że jest pod ogromnym wrażeniem jego charyzmatycznej osobowości oraz niezwykłej błyskotliwości.
W kontekście zbliżających się wyborów prezydenckich, takie wypowiedzi mogą odgrywać znaczącą rolę. Z pewnością warto obserwować, w jaki sposób te polityczne interakcje wpłyną na rozwój kampanii prowadzonej przez Nawrockiego oraz na jego relacje z ugrupowaniem Jarosława Kaczyńskiego. Narracja wokół tych wydarzeń może być kluczowa dla zrozumienia dynamiki działania poszczególnych aktorów politycznych w obecnej rzeczywistości Polski. Każdy, kto interesuje się polityką, powinien zwrócić uwagę na to, jak kształtować się będą dalsze wydarzenia i jak te relacje będą oddziaływać na scenę polityczną.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.